Raz. Może jeszcze troszeczkę szybszy interwał, żeby więcej było widać. Więc bardzo możliwe jest liczenie w ten sposób, ponieważ tutaj na spadku widzimy 5 podfal, to byłaby to fala A spadkowa, tutaj B, tutaj C, całość z korektą płaską, trochę nieregularną, czyli raz, A, B, C, a więc raz, dwa. I tutaj mamy falę trzecią. Raz, dwa, trzy, cztery i spodziewamy się fali piątej do góry. Dlaczego to liczenie może być poprawne? Jeżeli to jest fala pierwsza i druga, no to zmierzyłem zakres pierwszej i czwarta może mieć, przepraszam, piąta może mieć 100% fali pierwszej. To się dosyć często zdarza na indeksach giełdowych. Jeżeli to liczenie jest poprawne, to w nim pomaga jeszcze narysowanie kanału trendu, który już na innym indeksie rysowałem. To jest tak zwany kanał bazowy. Fala pierwsza, fala druga. Pierwsza, druga. I tu jedziemy na fali trzeciej cały czas. Raz, dwa, trzy, cztery. Zobaczmy, że ten kanał trendu narysowany, może troszeczkę oczyszczę. Ten kanał trendu bazowego wyznacza kierunek główny indeksu. Natomiast fala trzecia ma swój własny kanał trendu. On czasami jest bardzo wąski. Tu go będzie troszeczkę trudniej narysować. Więc fala trzecia troszeczkę naruszyła ten kanał trendu, ale jeszcze możliwy jest powrót do tego miejsca. Więc możliwe jest liczenie w ten sposób. Tak jak mówię, raz, dwa, teraz jesteśmy na fali trzeciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu się skończy fala trzecia. I potem nastąpi fala czwarta. Prawdopodobnie będzie z powodu zasady zmienności, jakimś zygzakiem większym, może się oprzeć aż na kanale, dolnym ograniczeniu tego bazowego kanału, czyli nie może naruszyć tego poziomu.
To jest poziom fali pierwszej, szczyt 2, 600, 6200, 6200, 300. Mniej więcej. Czyli raz, dwa, trzy, cztery i potem ruszymy jeszcze z falą piątą, której zakres może być, może teraz powiększę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wtedy byśmy skończyli strukturę A, B, C albo raz, dwa, trzy. Kluczowym momentem w tej chwili jest najbliższy tydzień, który pokaże, czy to, co nam się zarysowało na brytyjskim indeksie, jest spadającą gwiazdą, groźną spadającą gwiazdą, czy jednak sygnałem dalszego, mocniejszego ruchu do góry. W tradycyjnej analizie technicznej taka świeca japońska jest oczywiście sygnałem spadku. Spadająca gwiazda, albo jak mówią Amerykanie, bączek, spinning top. Więc ta świeca jest dosyć groźna. Jeżeli przejdziemy do interwału szybszego, no to rzeczywiście był to dosyć duży spadek, ale może to już być skończona fala czwarta, o której tutaj mówiłem, w całej tej podfali trzeciej, pierwsza, druga, trzecia i A, B, C, czwarta, oparcie się na kanale trendu bazowego, na dachu tego kanału i potem możliwy jest dalszy ruch w górę. Kluczowym poziomem, który by pokazał, że to liczenie jest niepoprawne, będzie spadek poniżej, tak jak tu wspominałem, tego poziomu. Już będzie zanegowanie fali czwartej. Także to by pokazało, że to była tylko korekta, czy jakaś struktura A, B, C, nie będzie impulsu więcej i rynek zawraca. To tyle chciałem przybliżyć brytyjski indeks, który może pokazać, że przed Europą możliwy jest dalszy ruch do góry. Nie jest to tylko myślenie życzeniowe, no bo jeżeli indeksy europejskie dalej będą szły, może to obudzić optymizm też i na polskim rynku i rozbić trójkąt symetryczny, na które to rozbicie wielu inwestorów czeka, żeby przekonać się, że jest kawałek jeszcze optymizmu w Europie też środkowej. Dziękuję.